Hej siemanko, tu znowu Endriu. Na wstępie chciałbym podziękować za miły odzew, a dziś przedstawiam wam pierwszy odcinek z serii Szybki Strzał. Ziemia jest jedyną planetą, której nazwa nie pochodzi od Boga. Tygrysie paski są tak samo unikalne jak odciski palców u ludzi. W Chorwacji znajduje się najmniejsze miasto świata. Nosi nazwę Hum i nie przekracza trzydziestu mieszkańców. Najbardziej płaskim krajem na ziemi są wyspiarskie Malediwy. Najwyższy punkt nie przekracza tam dwóch i pół metra nad poziomem morza. Serce. Krewetki mają serce umiejscowione w głowie. Dobra. Strusie oko jest większe niż mózg tego ptaka. W Pradze znajduje się ulica, która jest tak wąska, że żeby przez nią przejść, musimy czekać na zielone. Korea Północna i Kuba to jedyne miejsca na ziemi, w których nie można kupić Coca-Coli. Ostatnie słowa, które wypowiedział Albert Einstein, są nieznane, dlatego że powiedział je po niemiecku do pielęgniarki, która nie znała tego języka. Wyspy Kanaryjskie noszą nazwę od psów, a nie od ptaków. Powieść Harry Potter została odrzucona przez dwunastu wydawców, zanim podbiła rynek książkowy. pięćdziesiąt pięć milionów lat temu pingwiny osiągały nawet sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, czyli tyle, ile dzisiejsi ludzie. Tylko pięć procent istot zamieszkujących Nową Zelandię to ludzie, reszta to zwierzęta. Język kameleona jest dwukrotnie dłuższy od jego ciała. siedemdziesiąt procent słodkiej wody dostępnej na Ziemi jest uwięzione w lodowcach na Antarktydzie. Dzieci rodzą się w przewidywanym terminie tylko w czterech procentach przypadków. Mózg człowieka pochłania dwadzieścia procent przyjętych kalorii, a stanowi tylko dwa procent masy ciała. Strusie oko jest mniejsze, większe. Tygrysie paski są tak samo unikalne jak paski. Nie, ale no nie. Tygrysie paski są tak samo unikalne jak odciski palców u ludzi. Wchodzę na Eiffla. Ostatnie słowa, które wypowiedział Albert Einstein, są nieznane. No kurwa Andrzej, co ty się tak zacinasz? Stary, powiedziałem dobrze. Dobra, nie, to był żart. Korea Północna i Południowa. Nie, kurwa. Wyspy Kanaryjskie noszą nazwę nie od psów, a od ptaków. Psów, a nie od ptaków, stary, ja nawet powiedziałem. pięćdziesiąt pięć milionów lat temu pingwiny osiągały taką samą wielkość. Nie, nie, nie. pięćdziesiąt pięć milionów lat temu pingwiny miały nawet pięćdziesiąt pięć centymetrów, chciałem powiedzieć. Kurwa.
No to jest takie szacowane około, nie? By wytworzyć kilogram miodu, pszczoły muszą zebrać nektar z czterech milionów, około czterech milionów, około, kurwa. Ziemia jest... Dobra, jeszcze raz. Ziemia jest jedyną planetą, która nie posiada... Nie.